Siemanko widzowie, tutaj mamy dzisiaj nową mapę Stumble Guys. Taka, taka, zobaczymy. Ja jeszcze w nią nie grałem właśnie. Mi się wydaje, że ona jest nowa. <coughs> Bo ona jest po prostu taka nowa chyba, chyba. Napiję się. Dobra. Ta nowa mapka to jest chyba jakaś, to są samochody jakieś. Trzy razy wiem, gram, o co w niej chodzi. Patrz, że nie spadnij. Trochę jak blok! Już dziesięć osób odpadło. Co? Trochę jak Block Dash, no ale dobra. Trochę jak Bob Dash, znaczy Block Dash. Trochę znowu to. Ile osób musi odpaść? <clears throat> Pięć. <clears throat> Już jedna odpadła. Dwie. Ha! Przeszłem, dobra, widzowie, teraz będziemy. Runda. Mała mapa po prostu. Znowu to. Lecimy. Nie! Odpadłem, ale dobra. Pograliśmy chwilę. Nie musiał to być jakiś mega odcinek długi. Ale po prostu chciałam. Albo że jest nowa mapa. Pa.